Hej, hej, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z gry DDS 2. Ja wróciłem przed chwilą od Markusa. Kupiłem fenyl, więc sole nam się robią. O, już mamy 420, ale to ciągle jest mało, bo my możemy teraz wytwarzać dwa razy więcej. Mamy tego technika laboratoryjnego i wszystko razy dwa idzie, nawet suszenie. I na przykład jeśli mamy tutaj na stelażu max, teraz mamy 400, ale max jest 500, to jest ponad 5 godzin suszenia i to 5 godzin w grze trzeba przeczekać. Więc to trochę trwa. Dobra, tu nam rośnie wszystko ładnie. Ja na razie tutaj nic nie zabieram i nic nie dodaję. Na razie wystarczy, to trzeba wszystko dosuszyć. Amfa niech nam się robi. A my tak. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam do oglądania, choć nie był za bardzo ciekawy. Nic w sumie za bardzo się nie działo. Ale zwiedziliśmy trochę dżungli i odkryliśmy tam dwa miejsca nowe. I potrzebujemy zrobić trochę paczek dla dwóch naszych nowych sprzedawców. Dla Pedra i dla tego nowego chłopa. Dokładnie on się nazywa, znaczy nazywa Herrera Diego. On tu w tym miejscu jest, czyli z dżungli. Tu w ogóle będziemy... Nie, no tu mamy ponad 2 kilo, prawie 3. Jest tu na spokojnie, tak. Po 100. Po 100 gramów. I tu mówię tak, dla dwóch gości, dla Pedra i dla chłopa tamtego. 4 sztuki. Jakie 14? 4. Dodaj. I tak samo z białym proszkiem. Po stówce. 4 sztuki. No okej. Zapakuj, weź. Więc to będziemy musieli dzisiaj dostarczyć. Czy dzisiaj? Zaraz pójdę się przespać, bo jest noc 22. A ja w tej grze, nagrywając w nocy, nie biegam, bo słabo widać. A to nie o to chodzi, żeby się przyglądać. Więc tak. Tu trzeba do Pedra jechać, zawieźć. Tu, tym podrzucę to zaraz. I dzisiaj popłyniemy, nie pojedziemy, popłyniemy sobie do Billa Goodmana. I myślę, że to zrobimy w pierwszej kolejności. Zawiniemy się tu, popłyniemy potem stąd tu i zobaczymy, czy coś więcej jeszcze zrobimy, czy nie. Dobra. Latarka w dłoń. Tyle to się przebiegnę. Tu daleko do punktu zrzutu nie ma, chyba że są bandyci. A co pani sobie życzy?
And here comes my present.
A, to akurat mamy. Słyszałem, że można dać więcej. Niż ona chce, na przykład damy jej piątkę i wtedy będzie więcej
Hey, what's the rush?
Reputacji wpadnie. Tak tylko słyszałem, ale nie sprawdzałem jeszcze. No teraz dopiero zobaczyłem. Dobra. Do Jakoba i do Santiago Garrido. Jedyneczka tu. Jedyneczka tu. O, patrzcie, nie można tu tak wrzucić teraz. A, cwaniaki. Bo ja tu wrzucałem tutaj dla tych ode mnie z rejonu. A dla tych już nie mogę, czyli muszę tutaj gdzieś wrzucać. Dobra. Co się odwlecze, to nie uciecze. Latareczkę zostawiam. Idziemy spać do Pedra, bo u Pedra śpimy. Tutaj nie ma miejsca na łóżko, ale niedługo, jak kupimy nową kryjówkę, to się to zmieni. Bo ta kryjówka zostaje tak czy siak. A my idziemy się przespać. O, płatność za kryjówkę 6000 i 30 tysięcy za tą panią, co w laboratorium siedzi, ale ona jest warta swojej ceny. Warta swojej ceny. <laughs> Głupio to brzmi, ale wiecie, o co chodzi. Teraz jak nas złapią z tym towarem, co mamy, jak nam to zabiorą. <gasps> O! Wracam, sorki, przepraszam was. My możemy zrobić, ja już przygotowałem sobie wszystkie składniki, całkiem mi to z głowy wyleciało. Bombę tutaj do misji. Do misji. Technologia kartelu. Zbuduj, znaczy zrób swój pierwszy bombę. Zrób swoją pierwszą bombę, tak chyba mieli napisać. Albo stwórz swoją bombę. Ja tu wszystko mam przygotowane, telefon sobie tutaj pobrałem. Ale widzicie, ja tu mam dobrą pamięć, ale trochę krótkotrwałą. Dobra. Idziemy do stołu. I tak, bomba domowej roboty. Jedna pusta butelka. A, tu nawet się znaczyło, że mamy tu wszystko. Plus mix równa się bomba domowej roboty z butelki plastikowej, telefonu komórkowego, przewodów elektrycznych i petardy. To jest bomba. Ale tu dodał tego sztucznego nawozu. Nie wiem, jak to działa, czy to w rzeczywistości by zadziałało. No ale dobra, wytwórz. I co teraz? Już? Koniec? 4, 3, 2. Aha.
Dobra, niech tam siedzi to. To mi nie jest potrzebne. Myślałem, że coś tu się jakaś misja się doda czy coś. To ja się tutaj nastawiłem na coś więcej, a ciekawe. Czyli na razie utknęliśmy. Zobaczymy, jak te paczki dodam. Co z tego będzie. Dobra, płyniemy tam do chłopa. Paliwka jeszcze mamy tutaj w środku. Chyba że do motorówki zaraz schowamy towar cały. Jak będziemy wysiadać, mam nadzieję, że tam będzie gdzie wysiąść u niego. Szkoda, że tu nie można przeskoczyć tak przez tą mieliznę, ale raczej gra tego nie przewiduje. Ale ta motorówka jest dość szybka, zaraz tutaj nadgonimy. Co ja wam mapę pokazuję? Tutaj, podziwiajcie widoki. Ale mgła jest. Ale dawno nie padało w sumie. No chyba raz w tej grze mi padało tak mocno, a przeważnie ładna pogoda. Od zebrania mamy 124 tysiące. Przypominam, że zbieramy dalej na nową kryjówkę w dżungli. Tam apartament tu bardziej już mieszkanie, o. Trochę więcej pomieszczeń, tam będziemy mogli się trochę bardziej rozwinąć. Ulala. <laughs> Tu się zagadałem, a chłop popłynął. Coś mi się tu nie zgadzało. Tej wyspy właśnie nie kojarzyłem. Co tu się dzieje? Ta motorówka za szybka jest. O. No jeszcze z tego otóż mówiłem w poprzednim odcinku. Ale dla tych, co nie oglądali, będzie potrzebny samochód terenowy. Ale jeszcze nie znalazłem chłopa, który sprzedaje, bo to w dżungli jest do kupienia gdzieś. I mogliby trochę rozrysować te granice tych poszczególnych dzielnic. A nie trochę się to miesza. O i prosto teraz tak, jak popłyniemy, to trafimy w skałę, której nie ma na mapie. Czy jest jakieś miejsce, żeby tutaj dobić do brzegu? No chyba tu powinno... No jest, widzicie. Jaka willa tu jest?
I to tak blisko tu naszej pierwszej lokacji. Ładna okolica. Zaparkujmy tu. No i oczywiście na sprzedaż coś. Nie będziemy oglądać, bo dużo jest tych samych domków takie przy ulicy. Aha. Wejdę w tunel i nie wyjdę. Podejdę tutaj i jakoś wejdziemy na górę. Nie, tutaj nic nie sprzedaję. Co oni w ogóle chcą tu?
Great. I was getting worried. Not.
Mhm. Takie coś. Chyba tu się inaczej nie da pod górkę wejść.
Now that seems like a fancy, wealthy area with a lot of noses to feed. Sniff around.
Tak. A kto tu będzie biegał specjalnie? Głupku. Gdzie jest sklep? Bo mi brakuje tego. Tu jest knajpa, a sklepik jest gdzieś u góry. Łom mi się psuje. Jeszcze raz pierdyknę komuś w łeb. Czyli pewnie jak tu jest jakaś dzielnica bogatsza, to jest cisza i spokój. O, forsale. Tu jest mieszkanie. Zobaczmy, jak mieszkanie wygląda w tej grze. Czy w tej lepszej dzielnicy. O, i to jest za cenę 750. Tylko że tu... No, jakiś taki mini balkon. O! Chodzi policja. A tu jestem aż tak zapatrzony. Dobra, mamy jedno pomieszczenie. Co to jest? Ja. Można zrzucać pieniądze tutaj. Nie, nie zrzucam, bo jeszcze coś tu się popsuje, przecież to nie moje jest. Ukryte pomieszczenie. Zajebiście. Czyli tu jedno mamy duże. Tu jest taras. Ty, to jest lepsza chata niż w tej dżungli, co ja chcę kupić. To ja muszę się dobrze zastanowić, czy ja... A, i tu jest klatka schodowa. Czy ja w ogóle chcę tam kupować teraz? Tu jest taka fajna. Dobra, zastanowię się, zobaczymy później.
Bueno, pues, what do you think? Oh, pues, are you sure?
Innym razem, tak spadam. 750 tysięcy?
Tylko czy... A, i możemy klatką zejść. Pytanie, czy jest tu jakieś miejsce parkingowe, ale tu coś stoi. Może i by było. Ja jeszcze podejdę do sklepu. Tu jest sklep, tu jest sklep, może mają coś ciekawego. A, tu jest sklep meblowy. Szafki, nie szafki, ale czy safe mają jakieś? Mały safe, a większy? A, bo właśnie, bo mi pisał pan zagubiony, że jak mamy safe,
That's it? Well, pity.
to nie musimy kasy odbierać od tych wszystkich, tylko nam do sejfu przynoszą.
Goodbye.
To kupmy go. Będzie gdzieś większy do kupienia, to się kupi większy, ale na razie jak jest ten mały, to czemu nie? Tak, tylko że on kosztuje 250 tysięcy. Dobra. Przemyślę. Ci chodzą tu w to i we w to. <clears throat> Nie no, ale chatka fajna. Już mi się spodoba, ale bez tej policji. Tu jeszcze sklepy są. O, aptekę odkryliśmy. A co mają w aptekach? No to dobrze, że tu przyjechałem. O, farmacja. Siemanko.
Ay, hola. Came back to buy some. What do you want to know?
Coś zapytamy tutaj. Kryjówki, miejsca, kryjówki.
No idea, my friend. What is that? What's your question? Never heard of that.
To? Ona nic nie wie.
What do you want to know? I thought you'd never ask.
Oki, to wszystko.
Bienvenido. Need anything?
Chciałem coś kupić. I co tu pani ma do sprzedania? Tak, bandaże. Apteczka. O. Surowica przeciwjadowa. Tam węża ostatnio, znaczy węża. Zostaliśmy poinformowani, że możemy zostać ugryzieni przez węża, więc jakąś jedną bym kupił. Jedną, ale i tak nas nie stać. Ona kosztuje 10 tysięcy. I u niej chyba... A zobaczymy zaraz. Nie. Tylko gotówką można płacić. Syrop na kaszel. Lekarstwo na migrenę. Paczka medyczna. Efedryna. Etanol. Metanol.
Adios, amigo. Come back soon.
Same ciekawe rzeczy. Szkoda, że nie możemy ich wykorzystać do niczego. A w sklepie tu?
Dziwne, czekoladę, kakao. O, nasiona maku. Ja myślę, że to do opium będzie potrzebne. To opium się robi z maku. Aceton, amoniak, metanol, etanol, ocet. Nawóz ma duże ilości i sztuczny nawóz też. Komórka, plecak mały. Byśmy potrzebowali duży, nie? Już w końcu.
Come by when I restock. I'm sure you'll find something for yourself.
Oczywiście, że wpadnę. Punkty dla pracowników. No ładnie. Dobra, ale idźmy do tego chłopa. Tu ich na razie nie częstuję, bo będą mi się zgłaszać. A ja na razie nie potrzebuję klientów tutaj nowych. Nie ma tych. Nie. No chyba, że tu kupimy sobie chałupę. A dobra. Kup chałupę zaraz przy policji. <laughs> Czyli będziemy bezpieczni. Bar jest. Idziemy zobaczyć tutaj. Skoro nam się odkryło, to mam nadzieję, że on będzie chciał z nami pogadać. Siema chłopie, a to Janusz jest. <laughs> To czemu to go nazwali? A tu jest Janusz, a tu jest Billy. Ciekawe, czy z nami będzie chciał porozmawiać pan Janusz. Nie wiem, przepraszam.
Bye, friend. Come back soon.
Czyli on będzie... Tak, później do odkrycia. To my idziemy do tamtego. Mam nadzieję, że gra nas tu nie zrobiła w konia. O, panie, ty masz chatę dopiero co. O, jest ta willa. Zajebiście w środku to wygląda. Już nie będę do niej wchodził, bo kosztuje 4 bańki. <laughs> Więc nie ma co sobie głowy tu zaprzątać. Ale pójdźmy tu do chłopa. Gdzie on jest? A to nie jest ten, co byliśmy wtedy u niego? Co? A to jest tu faktycznie.
Hey, what's up? I got my pawn shops all over the island. You can bring and take out your money there anytime you like. Hey, what's up?
Dobra, czyli on po prostu tu jest. I on był cały czas na mapie.
I'm good, man. Thanks.
A ja po prostu nie zajarzyłem, że to on.
No nic, trudno. To wracamy do Pedra i do naszych spraw bieżących. I teraz tylko się zastanawiam, jak tą misję tutaj puścić do przodu. Jak my tu żeśmy wbiegli? A, ten tunel żeśmy znaleźli. Jak to ruszyć teraz z fabułą dalej? Ale pewnie samo wyjdzie, jak my odblokujemy level wyżej. U Pedra, u tamtego chłopa nowego. I przy okazji paczki trzeba będzie zrzucić. Nie, na razie odpuszczam tu. To. Chociaż chałupka fajna. Tylko byśmy mieli tu za daleko tam, bo mamy misję wyżej. No chyba, że tu będziemy schodzić coraz niżej, to... Dobra, na razie zobaczymy. 189 tysięcy jest do odebrania. 3 osoby nie mają towaru. Już, tak? Z tego wynika. Dobra, mam nadzieję, że paliwa nam starczy, żeby do Pedra dopłynąć. A przypłyniemy tutaj przy brzegu. Tam się trochę chmurki odsłonią. Co się stało? No. Ty, zatrzymał się znowu. No co za gnój. To jakiś most zburzony. A gdzie on prowadzi w ogóle? A, tutaj jest. No i patrzcie, zatrzymuje się. No co za gamoń. Tu prowadzi do nas praktycznie. Na dzielnicę. No to szkoda, że jest zburzony. Mam nadzieję, że będzie można jakoś go odbudować albo coś, albo zbudować. Chociaż nie wiem. Tutaj jeszcze goście na barce pływają, o tu widać nawet. Tak? Dobrze widzę? Chyba dobrze. Czy tam u Pedra są jakieś punkty zrzutu? Bo tu na pewno są, a ja tu nie chcę tutaj tu pływać i tu pływać, tu wystarczy. Tu jakieś kropki są zaznaczone, więc może da radę. No i dobra.
Nie, tu jest tylko punkt. Co się stało? Ktoś nas leje? Zabyliśmy w tych sklepach, byłem, kurde, nie zapomniałem o tym łomie. No, a widzicie, tak to jest. Dobra, tam jest punkt, widzę klimatyzację. Chyba tam będzie punkt.
Yes? Need anything?
No mamy jeszcze, mamy.
All right. Got it.
To i to. No i wejdziemy na level 4 wtedy.
See you next time.
See you next time, see you next time. To już 22 minuty minęło nagrania. Ja pierdzielę, ale to zleciało, co? No dzisiaj chociaż odkryliśmy coś lepszego niż poprzednio. Zrzuć paczkę. Jedna tu. Druga tu i to będzie dla Jacoba. A, i nie mogę przerzucić jednej, znaczy drugiej paczki dla następnego, więc trzeba będzie... O, coś tu było. Zrzucić tutaj. Raz. Dwa. Na małej wyspie brakuje mu, ale to mu się kończy, to mu zaraz dorzucimy potem. To ja już mu sam dorzucę. San Diego. Nie ma. I dobra. A oni jeszcze nie odebrali. Dla San Diego, a tu było dla Jacoba. Dobra. Bo już myślałem, że dla tego samego gościa zrzuciłem to samo. I jeszcze płyniemy. A teraz się możemy poczęstować.
Good. About time.
Tylko nie ma czym. <laughs> A idź ty. Czekajcie, opcja. Jak nie mam przy sobie paliwa, co ty mi opowiadasz za głupoty? Paliwa jest i nawet nadto. O, coś przycięło. Dobra. I płyniemy dalej. I sru.
Też się łódka wyłączy? No teraz się nie wyłącza. Ciekawe zjawisko nastąpiło. Tam można zaparkować, ale ja bym chciał od tej strony. Gdzieś. Tu nie ma. Ale tam na dole pewnie będzie. No jest. Nie fajnie tutaj dużo zrobili tych punktów postojowych. Nawet nie trzeba daleko biegać potem. No coś spadło do 20 klatek tutaj mi. Nie wiadomo czemu. Kurde. Tak blisko, a te górki porobili. Coś jakby im optymalizacja siadła. Ale dobra, jesteśmy w końcu u chłopa.
Yeah?
Siemanko, Diego.
Need anything?
W końcu jakieś imię takie, które kojarzę. Mam dla ciebie paczkę.
All right. Got it.
Proszę bardzo, to, to. Ulala. <laughs> Czemu jesteśmy level -1? A, bo ja tam gościa skatowałem jednego. Oni nas nie lubią teraz. <laughs> Dobra, to my kończymy na dzisiaj. Kurde, to takie ma ty do kupienia. Beczki też? Z chęcią kupię. Ta pani? Ta włam się. To już zresztą było poprzednio. No dobra, panie i panowie, ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, subka, komentarza. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.